Witam na kanale Silla Tarot. Rozpoczynamy prognozę dla osób urodzonych w znaku Strzelca na sierpień dwa tysiące dwudziesty trzeci. Piątka buław. Czwórka buław. O. Teraz mamy dziewiątkę buław, same buławy na razie. Ale te są bardzo fajne. Świat. Co tam dalej? O, król buław. Też fajny. Może tak. O. Król buław też fajny. Potem mamy pazia mieczy, który jest też potrzebny. I co tam dalej mamy? Dwójka mieczy to już nie jest potrzebne. <laughs> To za bardzo nie jest potrzebne, ale zdarza się. Zaraz powiem, cóż to takiego. Dwójka kielichów, trójka buław, mm, słońce. Słońce, proszę bardzo, dwójka mieczy, czyli jakaś taka niepewność, niejasność, przeradza się w wielką jasność, także bardzo ładnie. Słońce, co tam dalej? O, dziesiątka monet. Na biednego nie trafiło tu. <laughs> Pieniądze jakieś są, no dobrze, dziesiątka mieczy, dziesiątka mieczy. Chciałabym ją pod spód, ale ona też jest ważna. I co tam jeszcze? Na końcówkę mamy głupca. To może go tu położymy, żeby... O, tu tak będzie. Głupiec jest ciekawy. Dobrze. Ciekawy, w ogóle ciekawy świata jest, ale też ciekawy jest jako energia, bo to jest, to są nowe doświadczenia, nowe doświadczenia, nowa droga. Także, no ale rozpoczynamy piątką buław. Piątka buław jest tutaj. Na początku sierpnia. <clears throat> To są jakieś zmagania. Mogą być zmagania z losem, mogą być zmagania takie wewnętrzne, czyli bicie się z myślami. Mogą być zmagania no, takie niepotrzebne, a mogą być, może wam się wydawać, że są potrzebne, bo, no, bo takie sytuacje się rzeczywiście zdarzają, że czasem trzeba o coś walczyć, niby, niby, mówię niby, bo z reguły to się przeistacza w, w taką walkę z wiatrakami, więc to, to nie tak do końca, że musicie o coś walczyć, no ale zobacz, zobaczymy, co tam dalej się będzie działo. W każdym razie to jest konflikt wewnętrzny albo zewnętrzny. No, może to być sytuacja prowadząca do zmiany i tu akurat widać to w, w pozytyw idzie, tak? Obróci się w pozytyw, no ale to dlatego, że tutaj zakończycie to, no bo tu już nie ma tej walki, czyli zakończycie tą walkę i dlatego to się obraca w pozytyw. Może to być rywalizacja w miejscu pracy na przykład, może to być irytacja, zmęczenie, może być zmaganie z trudnościami dnia codziennego, <clears throat> ale jak widać są przemijające te trudności.
No szybko się przekonacie, że jednak przeszkody są do pokonania. One owszem są, no tutaj też je macie jakieś, ale tutaj no jakoś sobie radzicie, natomiast tu jest trochę za dużo tej walki, za dużo nerwowości takiej. Taka nadaktywność jest też, to może być męczące. Jest stan napięcia. No jest stan napięcia. Dobrze by było to napięcie sobie uspokoić, że tak powiem, czyli w ogóle uspokoić emocje, spojrzeć na tą sytuację z innej strony. Albo zamienić walkę na asertywność, no bo jeżeli faktycznie jest jakiś konflikt, no to dobrze, może to właśnie ma was uczyć asertywności, czyli no zawsze jest to jakaś lekcja, albo lekcja panowania nad emocjami, albo lekcja asertywności, albo jeszcze, bo gdyby chodziło o rywalizację na przykład w miejscu pracy, to można dojść do przekonania, że zamiast rywalizować, po prostu dokształcić się, poszerzyć kompetencje i wtedy nie potrzeba żadnej rywalizacji, bo wy już jesteście bardziej kompetentni wtedy. Więc to są różne, różne opcje. Natomiast tu jest czas wesela i świętowania, czyli no już kończycie rzeczywiście tą energię walki, czy, czy jakiegoś takiego buntu, czy niezrozumienia, niedogadywania się. Tu już jest fajnie. Radość może być z wielu różnych powodów. No, mogą to być wakacje dla niektórych, tym bardziej, że sierpień to jest jeszcze czas wakacyjny, więc jak najbardziej mogą to być wakacje. Dla niektórych może to być zakończenie budowy domu, czy remontu mieszkania, czy jeszcze czegoś innego. Mogą to być urodziny, imieniny, ale może być też wesele, ślub, albo wasz, albo innych osób z waszego otoczenia. W każdym razie to jest takie biesiadowanie, jakaś impreza jest, po prostu jest impreza. Może to być zwykły grill, tak? Czyli grillowanie. W każdym razie jest to czas takiego odpoczynku, lekkości, w przeciwieństwie już do tego, bo tutaj było ciężko, tu już wchodzicie w lżejsze energie, zadowolenie jest. Jest poczucie jakiegoś spełnienia, radości. Może być też zapuszczanie korzeni, bo ja tam mówiłam, że możliwe z, ym, zakończenie budowy domu lub remontu mieszkania czy czegoś, to tu może być to związane z zapuszczaniem korzeni, bo w ogóle jest to karta związana z domem. Aczkolwiek też i z wakacjami, tu też mówiłam, że, że wakacje też możliwe, no każda karta ma wiele znaczeń. Ja muszę powiedzieć i o, i o tych, i o tych. Jest to poczucie bezpieczeństwa, takiej stabilności. No jest to także zapowiedź dobrobytu. O właśnie, bo tu mamy dziesiątkę denarów, czyli jak najbardziej się zgadza.
Pieniądze są. Tu jest zapowiedź dobrobytu, a tu pieniądze są. Czyli dobre perspektywy na przyszłość, które rzeczywiście się realizują, bo to macie kartę świata, króla buław. O, tu też jest fajna ta dwójka kielichów, słońce macie. No, o tej dziesiątce tam z tyłu zaraz powiem, ale tu macie dziesiątkę denarów. Czyli rzeczywiście, rzeczywiście tutaj ta zapowiedź czy dobrobytu, czy dobrych perspektyw rzeczywiście się realizuje, rzeczywiście to się potwierdza później. No to już o tej dziewiątce buław mówiłam, że no jest, jest to jeszcze jakieś zmaganie, są jeszcze jakieś problemy, ale tu nic nadzwyczajnego się nie dzieje, zwykłe problemy takie, jakie mają wszyscy ludzie. No po prostu wszyscy mamy na co dzień jakieś problemy czy utrudnienia, ale sobie dajemy tutaj radę, tylko że jest zmęczenie, dlatego zmęczenie z tego powodu, że tutaj no robimy coś, robimy, staramy się usunąć te przeszkody, tak? Więc tutaj dobrze by było może znowu odpocząć, natomiast świat mówi o tym, że osiągacie cel. Jest to karta triumfu i spełnienia, czyli osiągacie cel, na którym wam zależało, może jednak pokażę. Karta świata mówi też o zakończeniu cyklu, o zakończeniu jakiegoś etapu. Czyli wraz z osiągnięciem celu kończymy jakiś etap. Hmm, tutaj jest satysfakcja, no bo jak osiągamy cel, to jesteśmy zadowoleni. Czyli jest to jakaś realizacja czegoś, no tego, czym, czym się zajmowaliście wcześniej. Jest to też harmonia z najbliższym otoczeniem i to powoduje napływ nowych potencjałów. Także jeden etap kończycie z zadowoleniem, satysfakcją, a dzięki napływowi nowych potencjałów rozpoczynacie nowy etap. Król Buław mówi o pozytywnym działaniu, o wzroście aktywności, o pomysłach, o tym, że możecie niektóre kolejne cele realizować w nowy sposób, taki odmienny, oryginalny i dzięki temu wasze, wasze życie zyska na atrakcyjności. Macie tutaj dużo sił witalnych, odwaga też jest pokazana. Pomysły, to już chyba mówiłam, co tam jeszcze jest pokazane. No to są energie sukcesu, no faktycznie słuszne, słusznie to się pokazuje, bo i tu osiągnięcie celu, i tu fajne karty są jeszcze na koniec. Także są to energie sukcesu, też poczucie atrakcyjności lub jesteście odbierani jako atrakcyjni, nawet jeżeli wy sami no, nie czujecie się aż tacy tam nie wiadomo jacy, to tutaj tak jesteście odbierani jako osoby charyzmatyczne, osoby przyciągające, atrakcyjne. Z różnych powodów, niekoniecznie tylko chodzi o wygląd, może to dotyczyć waszego zachowania, bo wy tu jesteście pewni siebie, Macie du- dużo takiej pozytywnej energii życiowej, taki wigor, o, siłę przebicia też macie, ale potrzebujecie jakiejś informacji. No właśnie, aż dwie karty mówią o tym, że wy tu nie możecie podjąć jakiejś decyzji w trzecim tygodniu, ponieważ potrzebujecie informacji, której nie macie. I teraz jak tą informację pozyskać? No można pozyskać na różne sposoby, nawet z internetu czy skądś, ale zawsze trzeba te informacje sprawdzać, bo jeżeli one nie będą sprawdzone, to na nic wam się nie przydadzą, więc trzeba je przede wszystkim przepuszczać przez siebie, a można też sprawdzać w różny inny sposób, poprzez porównywanie różnych informacji na przykład, poprzez analizę i, i różne inne metody. No już nie będę wszystkiego tu wymieniać. W każdym razie chodzi o to, żeby informacje, których tu szukacie, których tu nie macie, yy, które was tu blokują wręcz, znaczy blokuje was to, że ich nie macie, to chodzi o to, żeby te informacje sprawdzać. Najpierw je trzeba pozyskać, a potem sprawdzać. No i co? Co tu się dzieje? Dwójka kielichów jest. No ciekawe, bo <laughs> nie było tu więcej kart na, na temat miłości, a to właśnie może oznaczać mm, taki y, przypływ pozytywnych uczuć, y, uczuć miłosnych, rozkwit miłości, spotkania, dogadywanie się, porozumienie w związku, ale może też oznaczać porozumienie w miejscu pracy, bo dla jednych to bardziej będzie tyczyło się związku, a dla innych porozumienia w miejscu pracy, czyli jakiś ugod- jakaś ugoda, zgoda, hmm, harmonijne dogadywanie się, tak? I jest jeszcze słońce do tego. Ja tu przeskoczyłam tą trójkę buław, ale chcę tu po- połączyć to słońce z tą dwójką, dwójką kielichów, bo <clears throat> słońce oznacza radość i dwójka kielichów oznacza radość, więc ja bym to połączyła. Jedno i drugie może mieć rzeczywiście związek, bo słońce dobrze wróży miłości, czyli tu bardzo jak najbardziej, <laughs> bardzo jak najbardziej. I słońce też wróży pomyślność w innych również dziedzinach, nie tylko w miłości, czyli nie tylko chodzi tu o sprawy uczuciowe, może chodzić też o sprawy zawodowe, bo macie dziesiątkę monet, czyli sprawy zawodowe też tu całkiem dobrze wyglądają, bo macie pieniądze, możecie zrealizować jakieś plany związane z zakupem czy to mieszkania, czy innej rzeczy wartościowej. Możecie na przykład sprzedać stare mieszkanie, kupić nowe, to, to dla niektórych, albo sprzedać stary samochód, kupić nowy, czy tam nowy komputer niektórzy może kupią, czy tam jeszcze coś innego, bo tu chodzi o coś, co jest wartościowe, czyli nie chodzi tylko o same pieniądze jako pieniądze, ale chodzi o coś, co jest wartościowe i służy nie tylko wam, ale także waszej rodzinie. A właśnie, tu też jest karta domu i rodziny, no więc gdyby to było na przykład wasze wesele, możecie tu coś kupić, co będzie służyło waszej rodzinie, czy, czy no temu związkowi, bo nie każdy ma od razu rodzinę, nie każdy ma dzieci. Aczkolwiek taka energia dziecka też tu się pojawia. Także dla niektórych to mogą być narodziny dziecka, ale to tylko dla niektórych. Natomiast dla niektórych to będzie zakup czegoś wartościowego związanego z domem, z rodziną lub z waszym związkiem, z czym jeszcze? No z pracą, też może być związane z pracą, czyli może być zakup jakichś maszyn, urządzeń do biura, czy w ogóle do, do waszego biznesu, jeżeli macie biznes, a jeżeli nie macie, no to możecie kupić też cokolwiek innego, czy to samochód przechodzony, czy nie przechodzony, no nieważne, w każdym razie coś wartościowego tutaj się pokazuje. Dla każdego to będzie coś innego. Więc dla, dla jednej osoby to może być coś, no może nie jakiegoś wystrzałowego, ale też służącego rodzinie, życiu w rodzinie, czyli no jakieś, jakieś urządzenie A G D na przykład. Jakieś nie musi być wielkie jakieś, no coś, coś może być nawet skromnego, ale chodzi o to, że to jest wartościowe ze, ze względu na to, że wam to służy, że wam to ułatwia życie. Ja tu mówiłam, o, tu mówiłam, że lepsza jakość życia, tak, wyższa jakość życia, o, wyższa jakość życia tu się pokazuje, a tu jeszcze macie dodatkowo coś, co jeszcze bardziej wam to życie ułatwia, jakieś takie mm, obowiązki domowe, które wykonujemy czasami ręcznie, tu możecie przy pomocy miksera, czy tam jeszcze czegoś innego wykonywać, bo sobie kupicie ten mikser. Może stary się zepsuł, może nowy sobie kupicie, a może jeszcze coś innego. Nie wnikam, w, ale tutaj no, jeszcze jest ta dziesiątka mieczy, nie mogę pominąć, bo tu jest zakończenie czegoś, co było dla was ciężkie, czegoś, co was męczyło do tej pory, no bo każdy ma coś takiego w swoim życiu, co go męczy, co jest ciężkie, co jest trudne, co może przyprawiać o ból głowy nawet i, i czy bezsenność, czy jeszcze coś. I tutaj jest ta dobra wiadomość, że wy to kończycie, czyli coś tu kończycie, co było ciężkie i nieprzyjemne. Samo to zakończenie też może być nieprzyjemne, to od razu uprzedzę, natomiast jest światełko w tunelu tutaj, bo jak kończycie to, co nieprzyjemne, no to już napływają powoli nowe możliwości, o, oczywiście nie od razu wszystkie, ale pojawia się jakieś, jakieś nowe możliwości mm, zmiany swojego życia, wejścia na nową ścieżkę. Tu w ogóle będziecie poszukiwać czegoś nowego ewidentnie, wyjdziecie ze stagnacji, jest to początek cyklu. Na koniec miesiąca <laughs> początek cyklu, no ciekawe, ale to, to jest bardzo dobre, bo to jest nowy rozdział i tutaj macie tą potrzebę dokonania zmiany, idziecie do przodu, nie tylko nową ścieżką, ale chodzi też o to, że z taką pozytywną energią i z zaciekawieniem i podążacie do przodu, ruszacie w nieznane, czyli tu jakieś ryzyko jest, ale wy się tym nie przejmujecie tutaj, no bo może przygody będą, może będzie, może poznacie nowe osoby, bo to jest też taka możliwość, że tutaj jakieś nowe znajomości, czy nowe doświadczenia przede wszystkim. Przede wszystkim tutaj chodzi o nowe doświadczenia.
Wychodzicie ze strefy komfortu. A jakie są efekty wyjścia ze strefy komfortu? Może przypomnę. Przede wszystkim, przede wszystkim nabywanie nowych umiejętności. Także nauka, poznawanie. No w ogóle nauka i poznawanie, no to jest, to jest klucz. To jest klucz, bo dla przyszłego życia znowu będzie to życie o wyższej jakości, tak? To, co tu mówiłam, a tu znowu nowe doświadczenia, czyli znowu tworzycie sobie nową jakość życia przez to. Jest także tutaj większe zrozumienie, co też Wam się tu przyda. Jest także radzenie sobie z wyzwaniami, czyli uczycie się radzić sobie z wyzwaniami, dzięki czemu poznajecie swoje własne możliwości, czyli samopoznanie jest tutaj. Likwidujecie również tutaj swoje ograniczenia właśnie przez to, że uczycie się tutaj radzić sobie z nowymi sytuacjami, to likwidujecie swoje ograniczenia. No oczywiście w pięć minut to się nie zadzieje, ale, ale to jest ten pierwszy krok, który tu czynicie na nowej drodze. A właśnie, a propos drogi, bo ja tu mam wylosowane przesłanie. Nie szukaj drogi, która daje szczęście. Spróbuj odnaleźć szczęście na drodze, po której już kroczysz. Owszem, wy tutaj y, szukacie nowej drogi, to, to nie znaczy, że to jest źle, że wy tu szukacie nowej drogi, tylko chodzi o to, żebyście umieli zawsze odnaleźć szczęście na tej drodze, na której już jesteście. I, no i faktycznie no, są takie momenty, że o, tu macie szczęście w miłości, na przykład tu jakieś szczęśliwe wydarzenie, czy jakaś impreza wesoła. Chodzi o to, żeby odnaleźć szczęście na drodze, na której już jesteście, tak? I tu jest pokazane, że jest to możliwe, <clears throat> aby odnaleźć szczęście. O, to to jest też fajna, pozytywna energia, żeby odnaleźć szczęście w tej sytuacji, w jakiej już jesteście. Już radość i szczęście potraficie tutaj wcześniej odnaleźć. Natomiast tu szukacie czegoś nowego, no bo coś się kończy, a jak się coś kończy, no to trzeba zacząć coś nowego. Może to będzie nowa praca dla niektórych, może podróż. Także tutaj <clears throat> jak najbardziej jest to dobre, bo to jest wyjście ze strefy komfortu. Natomiast szczęście mogliście już wcześniej odnaleźć i, i jest na to dowód, o, dowód rzeczowy. I tu jeszcze dowód rzeczowy. No życzę tej miłości, tego szczęścia i zdrówka. Do usłyszenia.